Witajcie dzisiaj po raz pierwszy na moim kanale. Władysław Surkow, były doradca Kremla, twórca znaczeń, w tekście Długie państwo Putina. Wygląda na to, że mamy wybór. Słowa te zadziwiają swoją głębią i śmiałością. Wypowiedziane półtorej dekady temu, dziś są zapomniane i niecytowane. Ale zgodnie z prawami psychologii, to, o czym zapominamy, wpływa na nas znacznie silniej niż to, co pamiętamy. A słowa te, wykraczając daleko poza kontekst, w którym zostały wypowiedziane, ostatecznie stały się pierwszym aksjomatem nowej rosyjskiej państwowości, na którym zbudowane są wszystkie teorie i praktyki obecnej polityki. Iluzja wyboru jest najważniejszą z iluzji, koronną sztuczką zachodniego stylu życia, zachodniej demokracji w szczególności. Odrzucenie tej iluzji na rzecz realizmu doprowadziło nasze społeczeństwo najpierw do refleksji nad własną, szczególną, suwerenną wersją demokratycznego rozwoju, a następnie do całkowitej utraty zainteresowania dyskusjami na temat tego, czym powinna być demokracja i czy w ogóle powinna być. Otworzyły się ścieżki dla swobodnego budowania państwa kierującego się nie importowanymi chimerami, ale logiką procesów historycznych, a tym samym sztuką tego, co możliwe. Niemożliwa, nienaturalna i sprzeczna z historią dezintegracja Rosji została zatrzymana, choć z opóźnieniem, ale stanowczo. Po upadku z poziomu ZSRR do poziomu Federacji Rosyjskiej Rosja zaczęła się odbudowywać i powróciła do swojego naturalnego i jedynego możliwego stanu. Stanu wielkiego, rosnącego, gromadzącego ziemię wspólnoty narodów. Nieskromna rola przypisana naszemu krajowi w historii świata nie pozwala mu zejść ze sceny ani milczeć w tłumie, nie obiecuje pokoju i przesądza o trudnym charakterze lokalnej państwowości. Tak więc państwo rosyjskie trwa, a teraz jest to państwo nowego typu, jakiego nigdy wcześniej nie mieliśmy. Ukształtowane w połowie lat 90. wciąż jest mało zbadane, ale jego oryginalność i żywotność są oczywiste. Testy warunków skrajnych, które przeszło i przechodzi, pokazują, że ten organicznie ukształtowany model struktury politycznej będzie skutecznym środkiem przetrwania i wyniesienia narodu rosyjskiego w nadchodzących latach i dziesięcioleciach, a najprawdopodobniej przez całe nadchodzące stulecie. Historia Rosji zna zatem cztery główne modele państwa, które można warunkowo nazwać od nazwisk ich twórców. Państwo Iwana III, czyli Wielkie Księstwo, Królestwo Moskiewskie, cała Rosja, XV-XVII wiek, Państwo Piotra Wielkiego, Imperium Rosyjskie, XVIII-XIX wiek, Państwo Lenina, czyli Związek Radziecki, XX wiek, Państwo Putina, Federacja Rosyjska, XXI wiek. Stworzone przez ludzi, mówiąc słowami Gumilewa, długiej woli, te wielkie machiny polityczne zmieniające się nawzajem, naprawiane i dostosowywane na bieżąco stulecie po stuleciu zapewniały rosyjskiemu światu stały ruch w górę. Wielka machina polityczna Putina dopiero nabiera rozpędu i przygotowuje się do długiej, trudnej, interesującej pracy. Jej pełne możliwości są daleko przed nami, więc za wiele lat Rosja nadal będzie państwem Putina. Tak jak współczesna Francja nadal nazywa siebie Piątą Republiką de Gaulle'a, Turcja, mimo że jest obecnie rządzona przez antykemalistów, nadal opiera się na ideologii sześciu strzał Ataturka, a Stany Zjednoczone nadal odwołują się do obrazów i wartości półlegendarnych ojców założycieli.
Należy uświadomić sobie, zrozumieć i opisać putinowski system władzy i w ogóle cały zespół idei i wymiarów putinizmu jako ideologii przyszłości. Trzeba to zrobić dla każdego, kto nie jest Putinem, ale chciałby być taki jak on. Opis powinien być sporządzony nie w stylu dwóch propagand, naszej i nie naszej, ale w języku, który zarówno oficjalność rosyjska, jak i oficjalność antyrosyjska uznane byłyby za umiarkowanie heretyckie. Taki język może stać się akceptowany dla dość szerokiego grona odbiorców. Jest to wymagane, ponieważ ustrój polityczny stworzony w Rosji jest odpowiedni nie tylko dla naszego kraju, ale ma znaczny potencjał eksportowy. Popyt na niego lub na jego poszczególne elementy już istnieje. Jego doświadczenia są badane, częściowo adaptowane i naśladowane zarówno przez grupy rządzące, jak i opozycyjne w wielu krajach. Zagraniczni politycy obwiniają Rosję za ingerowanie w wybory i referenda na całym świecie. W rzeczywistości sprawa jest jeszcze poważniejsza. Rosja ingeruje w ich mózgi, a oni nie wiedzą, co zrobić ze swoją zmienioną świadomością. Odkąd po katastrofalnych latach 90. nasz kraj porzucił ideologiczne pożyczki, sam zaczął wytwarzać znaczenia i rozpoczął informacyjną kontrofensywę na Zachód. Europejscy i amerykańscy eksperci zaczęli popełniać coraz częstsze błędy w swoich prognozach. Są zaskoczeni i wściekli na paranormalne preferencje elektoratu, zdezorientowali i ogłosili inwazję populizmu. Tymczasem zainteresowanie cudzoziemców rosyjskim algorytmem politycznym jest zrozumiałe. W ich ojczyznach nie ma proroka, a Rosja już dawno przewidziała wszystko, co dzieje się z nimi dzisiaj. Kiedy wszyscy jeszcze szaleli na punkcie globalizacji i głośno mówili o płaskim świecie bez granic, Moskwa wyraźnie przypomniała im, że suwerenność i interesy narodowe mają znaczenie. W tamtych czasach wielu karciło nas za nasze naiwne przywiązanie do tradycji, które rzekomo już dawno wyszło z mody. Wmawiali nam, że nie ma potrzeby trzymać się wartości XIX wieku, ale odważnie wkroczyć w XXI wiek, w którym nie będzie suwerennych narodów i państw narodowych. W XXI wieku wszystko potoczyło się jednak po naszej myśli. Angielski Brexit, amerykańskie Great Again i antyimigracyjne ogrodzenie Europy to tylko pierwsze pozycje na długiej liście przejawów deglobalizacji i powrotu nacjonalizmu na całym świecie. Kiedy hegemonia hegemona nie była już przez nikogo kwestionowana, a wielki amerykański sen o dominacji nad światem prawie się spełnił, a wielu wyobrażało sobie koniec historii, wtedy przemówienie monachijskie zabrzmiało jak ostrzeżenie. Wydawało się to dysydenckie, ale dziś wszystko, co jest w nim wyrażone, wydaje się oczywiste. Wszyscy są niezadowoleni z Ameryki, łącznie z samymi Amerykanami. Nie tak dawno temu mało znany termin Derin Devlet z tureckiego słownika politycznego został rozpowszechniony przez amerykańskie media. Przetłumaczony na angielski jako Deep State, a stamtąd rozprzestrzenił się na nasze media. W języku rosyjskim okazało się, że jest to głębokie państwo.
Termin ten oznacza sztywną, absolutnie niedemokratyczną organizację sieciową rzeczywistej struktury władzy, ukryta za zewnętrznymi, pozorowanymi instytucjami demokratycznymi. Mechanizm, który w praktyce działa poprzez przemoc, przekupstwo i manipulację, jest ukryty głęboko pod powierzchnią społeczeństwa obywatelskiego. Odkrywając w sobie nieprzyjemne głębokie państwo, Amerykanie nie byli jednak szczególnie zaskoczeni, ponieważ od dawna domyślali się jego istnienia. <clears throat> Z głębi i ciemności tej niepublicznej, niereklamowanej władzy wyłania się jasne miraże demokracji stworzone tam dla ogółu mas. Iluzja wyboru, poczucie wolności, poczucie wyższości. Nieufność i zazdrość wykorzystywane przez demokrację jako priorytetowe źródła energii społecznej mają niezbędny efekt absolutyzowania krytyki i podnoszenia poziomu lęku. Hejterzy, trolle i wściekłe boty, które do nich dołączyły, utworzyły wrzaskliwą większość, wypierając niegdyś honorowe klasę średnią z dominujących pozycji, która kiedyś nadawała zupełnie inny ton. Teraz nikt nie wierzy w dobre intencje polityków, dlatego uważa ich się za złośliwych, przebiegłych, a nawet wręcz łobuzów. Nie można pozwolić łajdakowi posunąć się za daleko z tego prostego powodu, że jest łajdakiem, a kiedy w okolicy są sami łajdacy, trzeba ich użyć, żeby powstrzymywali siebie nawzajem. Łotr zostaje znokautowany przez łajdaka. <clears throat> Istnieje szeroki wybór łajdaków i różne sposoby, by doprowadzić do walki między nimi, dbając, by żaden z nich nie górował nad innym. W ten sposób powstaje korzystny system kontroli i równowagi, dynamiczna równowaga podłości, równowaga chciwości, harmonia oszustwa. Jeśli ktoś mimo to flirtuje i zachowuje się dysharmonijnie, czujne, głębokie państwo spieszy na ratunek i niewidzialną ręką ściąga apostatę na dno. Tak naprawdę w proponowanym obrazie zachodniej demokracji nie ma nic strasznego. Wystarczy trochę zmienić punkt widzenia, a znów stanie się on nieszkodliwy. Ale osad pozostanie, a człowiek zachodu zaczyna odwracać głowę w poszukiwaniu nowych modeli sposobów istnienia i widzi Rosję. Nasz system, jak wszystko, co w ogóle robimy, nie wygląda oczywiście bardziej elegancko, ale jest bardziej uczciwy. I choć nie dla każdego słowo bardziej uczciwy jest synonimem słowa lepszy, nie jest to pozbawione uroku. Nasze państwo nie jest podzielone na głębokie i zewnętrzne, jest zbudowane jako całość ze wszystkimi jego częściami i przejawami na zewnątrz. Najbardziej brutalne struktury jego władzy przebijają się prosto przez fasadę, nieosłonięte żadnymi architektonicznymi ekscesami. Biurokracja, nawet jeśli jest przebiegła, nie robi tego zbyt ostrożnie, jakby wychodząc z założenia, że i tak wszyscy wszystko rozumieją. Wysokie napięcie wewnętrzne związane z utrzymywaniem rozległych heterogenicznych przestrzeni i ciągłym przebywaniem w gąszczu walk geopolitycznych sprawia, że wojskowo-policyjne funkcje państwa są niezbędne i decydujące. Tradycyjnie nie są one ukrywane, a wręcz przeciwnie, demonstrowane, ponieważ Rosja nigdy nie była rządzona przez kupców. Prawie nigdy, z wyjątkiem kilku miesięcy w 1917 i kilku lat w latach 90., którzy uważają biznes wojskowy za gorszy od biznesu handlowego oraz liberałów towarzyszących kupcom, których doktryna opiera się na negowaniu wszystkiego, co jest nawet trochę policyjne.
W Rosji nie ma głębokiego państwa. Wszystko widać na pierwszy rzut oka, ale są głębocy ludzie. <clears throat> Na błyszczącej powierzchni lśni elita, która stulecie po stuleciu aktywnie, na swoją korzyść, angażuje ludzi w niektóre ze swoich działań. Spotkania partyjne, wojny, wybory, eksperymenty gospodarcze. Głębocy ludzie uczestniczą w wydarzeniach, ale nieco z boku. Nie pojawiają się na powierzchni, żyjąc we własnych głębiach zupełnie innym życiem. Dwa życia narodowe, powierzchniowe i głębokie, toczą się czasem w przeciwnych kierunkach, czasem w zbieżnych, ale nigdy nie łączą się w jedno. Głębocy ludzie są zawsze pogrążeni w swoich myślach, niedostępni dla badań socjologicznych, agitacji, gróźb i innych metod bezpośredniego badania i wpływu. Uświadomienie sobie, kim są, co myślą i czego chcą, często przychodzi nagle i późno i nie do tych, którzy mogą cokolwiek z tym zrobić. Niewielu socjologów podejmuje się dokładnego ustalenia, jaką są częścią populacji. W różnych okresach byli myleni z chłopami, proletariuszami, bezpartyjnymi, hipsterami i urzędnikami państwowymi. Nazywano ich nosicielami Boga i odwrotnie. Czasami uznawano, że nie istnieją w rzeczywistości. Wielokrotnie wycofywali się pod naporem własnych lub obcych najeźdźców, ale zawsze wracali. Głębocy ludzie tworzą ze swoją gigantyczną supermasą nieodpartą siłę kulturowej grawitacji, która jednoczy naród i przyciąga na ziemię elitę, która od czasu do czasu próbuje wznieść się kosmopolitycznie. O kim on teraz powiedział? W każdym rozwiniętym narodzie jest swego rodzaju jądro patriotyczne, ludzie, którzy niosą w sobie ducha tego narodu. Są oni taką matrycą, która pozwala odrodzić się narodowi po ciężkich czasach. U nas też powinna być takie jądro. Jeśli nie ma tego jądra, należy je jak najszybciej stworzyć, bo jeśli nie, to skończymy jak Ukraińcy, czyli na śmietniku historii. Narodowość, cokolwiek to znaczy, poprzedza państwowość, determinuje jej formę, ogranicza fantazję teoretyków, a praktyków zmusza do określonych działań. Jest to potężny atraktor, do którego nieuchronnie prowadzą wszystkie trajektorie polityczne bez wyjątku. Zdolność do słuchania i rozumienia ludzi, dostrzegania ich i odpowiedniego działania jest wyjątkową i główną zaletą państwa Putina. Jest ono adekwatne do ludzi i w zgodzie z nimi, a zatem nie podlega destrukcyjnym przeciążeniom ze strony przeciwnych prądów historii. W konsekwencji jest skuteczne i trwałe. W nowym systemie wszystkie instytucje podporządkowane są głównemu zadaniu poufnej komunikacji, interakcji najwyższego władcy z obywatelami. Różne gałęzie władzy skupiają się na osobowości przywódcy, uznając ją za wartość samą w sobie, ale tylko w takim stopniu, w jakim zapewniają z nim więź. Oprócz nich nieformalne metody komunikacji działają z pominięciem struktur formalnych i elitarnych grup, a kiedy głupota, zacofanie lub korupcja zakłócają linię komunikacji z ludźmi, podejmowane są energiczne działania naprawcze.
Wielopoziomowe instytucje polityczne przejęte z Zachodu są czasami uważane za częściowo rytualne. Ustanowione bardziej po to, by było jak u wszystkich, aby różnice w naszej kulturze politycznej nie były tak uderzające dla naszych sąsiadów, nie drażniły i nie przerażały ich. Są jak ubrania na wyjście i te, w których chodzisz po domu. W gruncie rzeczy społeczeństwo ufa tylko pierwszej osobie. Czy jest to duma narodu, który nigdy nie został przez nikogo pobity, czy jest to chęć wyprostowania ścieżek prawdy, czy coś innego, trudno powiedzieć, ale jest to fakt i nie jest to fakt nowy. Nowością jest to, że państwo nie ignoruje tego faktu, bierze go pod uwagę i kieruje się nim w swoich działaniach. Uproszczeniem byłoby sprowadzenie tematu do osławionej wiary w dobrego cara. Ludzie głęboko wierzący wcale nie są naiwni i raczej nie uważają dobroci za królewską cnotę, mogą raczej myśleć o władcy w ten sam sposób, w jaki Einstein powiedział o Bogu. Wyrafinowany, ale nie złośliwy. Nowoczesny model państwa rosyjskiego zaczyna się od zaufania i na nim się opiera. Jest to jego zasadnicza różnica w stosunku do modelu zachodniego, który kultywuje nieufność i krytycyzm. Nasze nowe państwo w nowym stuleciu będzie miało długą i chwalebną historię. Nie załamie się, zrobi wszystko po swojemu, zdobędzie i utrzyma nagrody w pierwszej lidze geopolitycznych zmagań. Prędzej czy później wszyscy, którzy żądają od Rosji zmiany postępowania, będą musieli się z tym pogodzić. Koniec. Posłuchać, zrozumieć. Trzymajcie się, hej.